Ho, ho, ho! Witam was, widzowie, serdecznie, świąteczny odcinek 6 grudnia dzisiaj mamy, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, dzisiaj przebrałem się za Mikołaja i to będzie Mikołaj Troll. Troszeczkę mi to nie wyszło, ponieważ jak widzicie, ubrałem tą kurde brodę z tego AliExpress, ten strój taki trochę stary. No i widzicie, że widać mniej więcej, że to ja, ale mam nadzieję, że przynajmniej zachowamy dobre pozory. Powiem, że jesteśmy zielonym Mikołajem, czy coś takiego, nie wiem, coś, moi drodzy, wymyślimy, bo to jest Mikołaj Troll dzisiaj na Palionowie 6 grudnia. Zanim jednak zaczniemy, koniecznie łapka w górę, subskrypcja, kto jeszcze tego kanału nie subskrybuje, koniecznie, koniecznie, moi drodzy, trzeba zasubskrybować, bo filmy są dwa razy dziennie, no i też na plusie jest jeden film, to są już 3 filmy dziennie. No i moi drodzy, też wpadajcie na Instagrama, bo tam są często jakieś relacje, foteczki. Wczoraj na przykład na relacji pokazałem swoją psychofankę. Chcesz zobaczyć, jak wygląda moja psychofanka? Wbij na Instagrama, bo nigdzie indziej tego nie ujrzysz. Dobrze, moi drodzy, a więc dzisiaj, jak widzicie, ja mam przygotowane kilka prezentów, tak? Ponieważ jak wiecie, Mikołaj bez prezentów to jest jak palma bez Majorki, tak? Więc trzeba tutaj było <laughs> przygotować prezenty. No i jak widzicie, mamy tak, mamy świąteczne drzewo, mamy, no ja nie będę wszystkiego mówić, ponieważ, no moi drodzy, no tutaj jak widzicie, no możecie zobaczyć, tak jaki mamy arsenał kosztowności, no za to wszystko naprawdę musiałem zabulić kilka, kilka naprawdę tysięcy. Mamy na przykład, no to nie są tanie rzeczy, tak widzicie, to nie są tanie rzeczy, takie rzeczy są dostępne tylko i wyłącznie na Antarktydzie i tego nie ma tak naprawdę w Polsce, więc ja musiałem nie dość, że wydać na bilet, no to jeszcze to przywieźć, no to nie są tanie rzeczy, moi drodzy, więc mam nadzieję, że łapeczką w górę się odwdzięczycie. No i napiszcie w komentarzu koniecznie, że chcecie więcej takich trolli, no bo mi się to robi dobrze, wam się to pewnie też dobrze ogląda, więc napiszcie w komentarzu, jak to u was wygląda, a my, moi drodzy, lecimy z odcineczkiem. No ja myślę, tam widzę Busona już tutaj się, a czaj się, czaj się, dobrze, moi drodzy, ja też przygotowałem koło mojego domku konie, które będą robić za renifery, w sensie będę mówić, że to są renifery, no kurde, tak to trzeba rozegrać, więc idę już tam, moi drodzy, w tamtą stronę i zaczynamy Mikołaj Trolla 2026 grudnia, moi drodzy, lecimy z tematem, idziemy po moje tutaj konie i czekajcie, ja muszę tutaj zmienić <clears throat> dykcie głosu, dobrze, że jestem dobrym aktorem, więc ho, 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 okej. <laughs> Ej, nie! Odpięły się moje konie! Kurde, fix, dobra, nie, kilof mi wypadł, dobra, moi drodzy, jakoś sobie poradzimy z tym spokojnie, ja tu jestem mistrzem od rozwiązywania takich problemów, więc czekajcie, no nie pojedziemy na tym koniu, bo nawet nie ma siodełka, ale spokojnie, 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 idziemy tutaj. Ho, ho, ho! <laughs> Ho, ho, ho! Czy jest tu jakieś bezpieczne dziecko?
Feliz Navidad. Święty Mikołaj, o Boże!
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
Święty Mikołaju, proszę daj mi prezenty, patrz, jak ja mam fajną lalkę.
Ho, ho, ho! Właśnie miałem takie laleczki też promować, bo są u mnie na sklepie, <laughs> więc ho, ho, ho! Więc można kupować!
O, to już mam dwie, ale super. Pa, tu będzie siedział obok mnie.
Proszę bardzo, dzieciaku! Proszę bardzo, dzieciaku! A jak ty, powiedz mi, chodź tu gdzieś chodzimy, powiedz mi, jak ty się zachowywałeś w tym roku, jak to u ciebie wyglądało?
Byłem super grzeczny, Jezu, jaki ja byłem grzeczny.
A ja słyszałem, że ty...
Nie uwierzysz, jak bardzo grzeczny byłem.
A wiesz, że ja jestem mocno...
Mogę ci zaśpiewać kolendę nawet.
Zaśpiewaj mi kolendę, ho, ho, ho!
Feliz Navidad.
Ho, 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 ho.
Du, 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 du. Feliz Navidad. Du, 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 du.
Ho, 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 ho.
Feliz Navidad.
Ho, ho, ho.
Prospero año a felicidad.
Wow, dobry!
I wanna wish you a Merry Christmas.
Merry Christmas! Ale piękna piosenka, a chcesz zobaczyć człowieku renifera? Wow,
O Jezu, jak ja bym Renifera chciał zobaczyć. O niczym innym tak na świecie nie marzę jak o Reniferze.
Przyleciałem na reniferach dwóch, zobacz! Renifery! Jeden biały.
Ty, ale ty chyba jakiś podrabianiec jesteś, jak to są konie zwykłe.
To nie jest koń, to jest... A widziałeś kiedyś sanie? Mogę ci pokazać moje sanie.
No, jak jeździłem na sankach w tym roku po piasku.
Ale ja mam lepsze sanie, chodź! Zostawiłem je w tym miejscu. Zobacz! Moje sanie!
No, ale żeby tu lądować nam na tym, ja później chodzę, to poprawiam dniem i nocą.
No ale co ja miałem wybierać? Co ja miałem wybierać? Nie było czasu. Prezenty przyniosłem dla ciebie i dla swojej koleżanki. A ty się tak odzywasz? Nie, grzecznie z twojej strony.
Wyjdź z moich sani.
To są moje sanie, proszę się od nich od... No oddawaj sanie!
A widzisz, wybrały właściciela.
Oddawaj sanie, ja mam...
A dobra, dobra, czekaj.
Oddawaj sanie, ty kurde kundlu.
Chodźcie.
<laughs> Zostaw te sanie! Ej, zostaw te sanie!
Zabieram ci Dobra, znowu mi zabrałeś, okej, dobra.
Zostaw te sanie! Kurde szczuru!
Nie wiesz, że święty Mikołaj ląduje na dachu zawsze?
Ale...
Ała! No ale...
Dobra, okej.
Żeby tak...
Słuchaj mnie, młodzieńcze. Idziemy po twoją koleżankę i robimy Christmas time. <laughs>
<laughs> Ale ja nie mam koleżanek.
Jak to nie masz koleżanki?
Tylko przyjaciółki.
Jak to nie masz koleżanki? Zobacz, tam jest.
Mam przyjaciółki, bo jestem gejem.
O, ho, ho, ho. Co?
Żartowałem. Chodź.
Co? Kim jesteś? Proszę cię, przecież ty podobno...
Chodź, chodź. Tu jest domek plaka, Maka Paka.
Przecież ty podobno jesteś Milkacz.
Halo! Ten wieniec mnie denerwuje tu. On zawsze mnie gila po nosie.
Ho, ho, ho!
Ho,
Ho, ho,
Halo.
ho.
ho!
What?
Ho, ho.
Ho, ho, ho!
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Pasterze grają zgłośnie dzieciąteczku na gitarze. O, ładna wysoko.
<laughs> Co to jest?
O, bo w dzisiejszym roku przyszedł do ciebie Mikołaj, niegrzeczna Emilio.
A, ja byłam niegrzeczna?
Ona była niegrzeczna, ja już bym stąd poszedł.
Ona była nie... Co to za wyzywający strój?
No była, o Jezu, o Jezu.
Szersza
A
Ja wiem,
mam, lol.
co to za wyzywający strój?
ona była niegrzeczna, bo
Ej, czekaj, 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 czekaj.
od samego początku ukrywała to.
Tościk.
Co? O, tak jest ukryty przed Mikołajem? Nieładnie, nieładnie dziewczyna.
<laughs> To jest sekret.
Co tam jeszcze? Co tam jeszcze skrywasz w tym domku?
Tościk, Tościk, chodź na chwilę. Chodź, czekaj, Tościk.
Co?
Co to jest?
Święty Mikołaj, nie widzisz?
Ho, ho, ho! Nie poznałaś?
To jest święty Mikołaj.
Ho, ho, ho!
No nie słyszysz, jak mówi ho, ho, ho?
Przychodziłem
Czemu jesteś zielony?
co roku, bo...
Co to jest? Co jest elf jakiś?
Słyszysz te dzwoneczki w tle?
Jaki elf? Jaki elf? Ding dong, ding dong. Jaki elf?
Ja też nie.
Jaki elf? Ja jestem po prostu zielony. Dobra, chodźcie ze mną. Dam wam Prezenty!
A może mu jest niedobrze. Dobra, no prezenty. Mnie
Nie wiem, może.
Chodźcie,
nie obchodzi, czy to jest Święty Mikołaj, czy to jest
No ale
chodźcie, chodźcie, chodźcie,
nawiedzony, mnie obchodzą
prezenty przynajmniej będą.
chodźcie, chodźcie, bo
prezenty. No właśnie.
Dobra, prezenty.
to akurat słońce zachodzi.
To się liczy.
Słońce zachodzi, będzie klimatycznie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Idziemy.
Mam dla was specjalną rzecz, ale to nie może być, ale to nie może być takie zwyczajnie danie prezentu.
No ale nie ociągaj się.
Musicie dla mnie coś zrobić.
A to co?
Ale zobaczycie już
Lol.
Nie, nie.
co,
Ja już byłem
<laughs>
zobaczycie.
grzeczny cały rok, nie po to, żeby teraz cokolwiek robić.
Ja już nie chcę.
<laughs> O, musicie coś zrobić. O, słuchajcie. A więc tak. Najpierw może zaczniemy od Emilii.
Mhm.
Musisz zaśpiewać kolendę. A wtedy Mikołaj da ci prezent.
Nie umiem śpiewać.
Zaśpiewaj kolendę.
Nie umiem śpiewać. Nie umiem nawet śpiewać.
Ja ci zagram bita.
Lulajże Jezuniu. La la la.
O,
O!
ale mamy klimat świąteczny, prezent dla ciebie.
Dziękuję.
Odpakuj ten prezent, bo warto.
Dobra.
Na co czekać, odpakuj.
Ej, a ja mogę już dostać?
Wow, dzięki za pork chopa.
Dobra, trzymaj prezent dla ciebie, dzieciaku. Za fajny sweter.
Dzieciaku.
O, <laughs> to co?
Mój jest pusty, oszukany.
Na kolanko może teraz, co?
Palę go na stosie.
<laughs>
<laughs> Może teraz na kolanko do Mikołaja, na foteczkę.
Dobra.
<laughs> Strona szkoły musi zobaczyć. Siadaj, chłopaku. <laughs> Nie, dobrze.
To jest złe.
Teraz drugi prezent dla Emilii. Za to, ale musisz powiedzieć jakiś żart. Jak powiesz jakiś żart, to dam ci świetny prezent. Dało jakiegoś śmiesznego.
Idzie baba do lekarza, a lekarz to też baba.
Ho, ho, ho! Żeśmy się pośmiali.
Dobra, a mogę prezent w końcu dostać, bo pierwszy był pusty.
Trzymaj! <laughs> Trzymaj! To prezent dla ciebie.
Yeah.
Mam nadzieję, że się przyda w kuchni.
Dzięki. Wow, wielofunkcyjna, jest też zamrażarka, dzięki.
A mogę ja w końcu dostać prezent, bo pierwszy był pusty.
Tak, dzieciachu, to dla ciebie. Trzymaj.
O, no i to jest prawdziwy prezent.
Aha.
Mam nadzieję, że na klimat świąt się przyda.
Czemu ja nie dostałam takiego?
Dla ciebie też mam świetny prezent.
Czekaj.
Trzymaj! To dla ciebie. Mam nadzieję, że się przyda. <laughs> To jest tak zwana rózga.
Nie cieszę. Nimbus 2000?
Rózga? Nie, rózga za złe zachowanie, bo byłaś bardzo niegrzeczna w tym roku.
Ja byłam grzeczna.
On mi się skarżył, on mi się skarżył, on mi się skarżył.
Au.
On mi powiedział całą prawdę.
Nie. Ja byłam grzeczna.
Ale macie szczęście, Mikołaj ma dla was jeszcze kilka prezentów. Ale najpierw musicie zrobić dla Mikołaja jedną rzecz. Musicie powiedzieć Mikołajowi jakiś komplement. Bo Mikołajowi jest bardzo smutno.
Ale.
Sorry. Powiedz mi jakiś komplement.
Tak.
Myślę, że jest w czym wybierać.
Tak.
<laughs>
Tak. Ja nie wiem, co wybrać, po prostu nie wiem, bo tu jest tyle rzeczy do komplementowania.
O.
Nie wiem, ładne masz uszy.
No. O, ho, ho, ho. Dzięki. A ty co powiesz, chłopaku?
Grzaniec robię. O! Ale nie aż taki gorący!
<laughs> Chłopaku, powiedz mi jakiś komplement, to dostaniesz prezent. Komplement dla Mikołaja. Komplement. Mikołaj chce komplement.
Bierz się do roboty. <laughs>
To nie komplement, tylko rozkaz.
A, no to widzisz.
Zły chłopak. I to nie mówi się do mnie.
Mylę teraz. Dobra, komplement. Super masz cerę.
Dzięki! Każdy mi to mówi. Dobra.
Dobra, dawaj kolejny prezent.
Trzymaj się po następnym prezencie, a więc tak.
Dawaj kolejny prezent, złodzieju.
<laughs> O, to dla Emilii.
<laughs>
No, mam nadzieję, że się przyda.
Nie bij Mikołaja! No, a dla mnie?
A dla ciebie, trzymaj bimber.
To nawet jest śmieszne.
O, ale fajny
No, mam nadzieję, że poświętujesz.
napój bogów, kaktus.
Dobra, a słuchaj, dobra, mam kolejny prezent, ale co ty, kwiaty dajesz? Co to jakieś?
Nie, po prostu wyrzuciłem z ekwipunku. Takie zgniłe już miałem w kieszeni. Uschnięte. W książce miałem.
Oho, o, mam kolejny pomysł. Musicie powiedzieć rymowankę, a dostaniecie kolejny prezent. Zacznijmy może tym razem o Szczypsona tym razem, o Szczypsona tym razem.
Ale może tościk zacząć, bo ja nie wiem rymowanki.
Rymowanka. Rymowanka, dostaniesz prezent.
Dobra, czy ci smutno, czy też lżej? Święty Mikołaj to jest gej.
To nieprawda! Ja lubię renifery. To nie jest gej. Dobra, słuchaj, mam dla ciebie prezent. Jako że jesteś taki śmieszek, to postaw sobie to przed domkiem, cwaniaku.
<laughs> Ja ci to idę w toalecie postawić na kiblu.
To twój prezent. To nawet nie wiesz, gdzie mieszkam, frajerze.
Wow.
A dla ciebie, a ty, rymowanka?
Też prawda w sumie.
Rymowanka to co?
<chuckles> Święta, święta, święta i po świętach.
Słucham, rymowanka.
Widzisz, jaka rymowanka.
Ho, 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 ho,
Wow!
O, nawet taka wiesz.
ho, ho, ho. Dobra, masz tutaj dla ciebie prezent, może zaczniesz wreszcie coś robić. Trzymaj.
Ping, thanks.
O, a dla ciebie, ej, ty.
Chcę latać na miotle.
Mam dla, ja ci...
Spełnisz moje marzenie?
To nie wygląda, jakbyś latał.
<laughs> O, <clears throat> sorry, zakrztusiłem się.
Zdecydowanie.
Dobra, słuchajcie, mam jeszcze dla was jeden pomysł. Słuchajcie, rozdajcie to swoim kolegom, bo trochę ostatnio mikołajostwo upada. Weźcie to rozdajcie swoim kolegom,
<laughs>
<chuckles>
bo kurde, ostatnio nie jest kolorowo, oni zamiast świętego Mikołaja to wybierają jakieś gry.
Bo ja mało ich mam.
To nie może być. Musicie wierzyć w świętego Mikołaja. Ja on naprawdę istnieje, dzisiaj do was przyszedłem.
Dobra, Emilia. Palimy to w ogniu.
Co? Nie ma żadnego ognia! Nie możecie tego palić.
Nasze święte ognisko spalił.
Wieczne ognisko.
Dobra.
Nie możecie tego palić.
To gdzie masz jakąś lawę? Chodź, wywalamy to.
Nie ma, ale co wy chcecie zrobić? Przecież tutaj nic złego nie ma.
Utop ich, utop ich.
Nie, moje święte Mikołaje! Moje małe Mikołaje, dlaczego co zrobiliście wy z wyrole? Dobrze, w takim razie ja idę powiedzieć do księdza i nie będzie kolorowo dzisiaj na pasterce. Zobaczycie, takie będziecie mieli przypały na pasterce.
Pasterka to nawet jest ona.
Dobra, czekaj, bo coś nam się, coś nam się ten Daveson rozpędził za bardzo.
Takie będziecie mieli przypał na pasterce. I za takie zachowanie, i za takie zachowanie rózgi dla was, głupie szczule.
No.
Nie, nie rozmawiamy już więcej.
Dobra, Daveson, już się pobawiłeś?
Lecę stąd, lecę stąd.
Już się ta, lecisz?
Jeszcze popsuł ścieżkę.
Dawaj.
A kiedy święta zachodzą, to spać, trzeba spać. Co ty robisz, człowieku? Zniszczyłeś moje sanie. W zamian.
To on się chyba za bardzo wkręcił w to.
W zamian.
No, chyba tak. Ej, a może on dorabia tak czy coś?
Wesoły kitu, Gianta.
Emilia, Emilia, to dla ciebie, pobaw się. <laughs>
<laughs>
Ja.
Dobra. Pozdro, skoro i tak wiecie, że to ja, to no, smutno mi się zrobiło.
A Dave.
Wiecie co? Nie wiem, będzie się bawić. Moi drodzy, serdecznie dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie nasze kanały i widzimy się jutro na kolejnym odcinku. Oni się nie umieją bawić, oni nie da się ich wkręcić, to oni już za dużo trolli przeżyli. Do zobaczenia, pa!
Wesołych.